Spokój pokrywa okolice Waltersdorf. Mimo prusische Duma, czuję niepokój jako kawalerzysta. Rosjan nie ma. Mein wierny konik oddycha nerwowo. Nagle, straszny halas trapka ploszy kury Bauera. Na horyzont widać moce niebieski mundery. Armia Bonaparta ist groß. Zaskoczenie nas. Unsere Rumaki na französische Bagneti. Atakować Französisch? Strach ściska mein Herz. Jestem w historii wojny Bonaparta. Ich möchte leben. Nie chcę umierać in Schnee oder Kula, Lancia, Bagnet.
Sam marszałek Ney wraz ze swoją jedynką korpuśną i wypożyczonymi konikami od kolegi Murata stanął na zaśnieżonym wzgórzu. Kluchner zastygł w bezruchu. Skupione pruskie oczy wyzierały z pomiędzy strzech i opłotków, konie charczały. Ani jeden muskuł nie drgnął na fizjonomiach pruskich. Niestety przewaga francuska była bezwzględna. Niebiescy parli naprzód jak naoliwiona maszynka. Kluchner jednak chciał coś ugrać i ujawnił się. Jego konna artyleria jedynie narobiła hałasu. Francuzi delikatnie obeszli miejscowość, zagarniając przeprawę przez strumień. I wtedy zaczęło się. Kawalerzyści stacjonujący w zabudowaniach stracili panowanie nad sobą i puścili się szarżą na Francuzów. Jednak doświadczenie Marszo nie pozostawiło złudzeń. Francuzi zdołali utworzyć czworobok, czego w efekcie zdezorganizowali i rozproszyli całą kawalerię pruską. Kluchner, widząc, co się święci, zdołał wycofać piechotę i artylerię konną do Brzeźna. Wielkie zmiany po kolejnej godzinie zmagań. Marszałek wydał rozkaz dobicia zwierza. Z kawalerii pruskiej nie pozostało nic. Francuzi zajęli Włodowo. Ale stary lis Kluchner nie odpuścił. Słysząc pracującą artylerię francuską, domyślił się, że wróg jest bezlitosny dla kawalerii. Ale przewidział też, że nie spodziewając się podstępu armaty mogły pracować bez osłony. Nie pomylił się. Wycieczka przyniosła efekty. Cała bateria francuska pierwszej dywizji została zniszczona. Marszałek Ney szalał ze wściekłości. Mimo że rozbił pruską kawalerię, to nie uśmiechało mu się tłumaczenie przed cesarzem utracenie baterii armat. Rozkazał dopaść Kluchnera. Zadanie wykonał Lazel. Zaskoczył od tyłu triumfującego Prusaka i szarżą wypchnął go na przedpole Włodowa. Ney i Marszo odebrali szable Kluchnera i przyjęli kapitulację Prusaków. Nasz młody kawalerzysta, który rozpoczął relację, wyrwał się z matni i przedostał do swoich, informując o klęsce.
Zadanie. Zagraj Prusakami. Zdobądź piętnaście punktów, licząc punkt za jeden ocalały punkt siły własnych jednostek i punkty siły zniszczone u wroga. Następnie zejdź z planszy po krawędzi południowej. Przegrasz, gdy Francuzi cię wyeliminują lub przejdą bez zdobycia przez ciebie piętnastu punktów przez planszę z północy na południe.